Dzień dobry wszystkim. A teraz taka historia. Pani się zapytała, czy od przyjmowania odpustu zupełnego wiąże się <clears throat> ze zmniejszeniem nienawiści, którą ją otacza. <clears throat> Łączy się. Historia jest taka. Jeśli przyjmujemy odpust zupełny, a można przyjąć codziennie odpust zupełny na cztery sposoby, albo droga krzyżowa w kościele, będąc w łasce uświęcającej po przyjęciu Komunii Świętej, droga krzyżowa w kościele, albo pięć tajemnic różańca, albo półgodzinna więź Najświętszy Sakrament, albo pół godziny przeczytać Pismo Święte, dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego i poprosił o uzyskanie odpustu zupełny, odpust zupełny się dostaje. Czyli darowanie kar. Ksiądz odpuszcza winy w konfesjonale, ale kar nie. Kary zostają. No i odpust zupełny te kary niweluje do zera. Ja to robię codziennie. Taki jeden z pan, panów mnie rozbawił, mówi, ile on musi grzeszyć, jak roz, odpust przyjmuje codziennie. <laughs> To mi się bardzo podobało. Bawię się tu na tym TikToku genialnie. Ja nie lubię, kiedy szatan e, wbija mi widły w tyłek. E, więc to jest taka historia, że jeśli ja przyjmuję odpust zupełny codziennie, to szatan ma wyjątkowo krótkie widły w stosunku do mnie i dlatego szczęśliwie mi się żyje. Czy to zmniejsza nie, niechęć dookoła, czy nienawiść? Każda nienawiść to ma swoje korzenie w szatanie. Szatan wymyśla takie różne historie, do głowy ludziom wkłada. O, jest królem kłamstwa nienawiści, no więc wszystko jasne. Powiem szczerze, mnie te historie typu jakieś tam komentarze typu średniowiecze, Czarnogród, Ciemnogród, Czarnogród, nie wiadomo co jeszcze, to mnie zupełnie nie robi, bo ja wiem, że ja mam rację, ja wiem, że idę do raju, ja wiem, kim jestem i dokąd idę, więc mnie to zupełnie <laughs> raczej mnie rozbawia te wszystkie opowieści ewangelików, którzy mówią, gdzie to napisane w Piśmie Świętym, Świętym i tak dalej. <laughs> No, nie obraża mnie to absolutnie, więc zdecydowanie odpust zupełny pomaga w szczęśliwym życiu. Zdecydowanie. Ponieważ nie dotyczą nas te wszystkie historie, jesteśmy ponad te wszystkie drobiazgi typu, że ktoś coś tam powie, ale <laughs> ciemnogród, średniowiecze, fanatyk i tak dalej. Niech sobie mówią, co chcą. Mnie będzie sądził Bóg. I tylko na tym sądzie niesłychanie mi zależy, a na sądzie ludzkim jak zeszłoroczny śnieg, niech sobie mówią, co chcą. A co mnie interesuje, co ludzie mówią o mnie? Zupełnie bez znaczenia. Natomiast <clears throat> to, co mówi o mnie Bóg, to jest dla mnie ogromnie ważne.
Więc zachęcam wszystkich do częstego odpustu zupełnego, żeby szczęśliwie żyć. No, to wtedy w sercu i w głowie tak wszystko się fajnie układa, bo czuję się obecność Boga na każdym kroku, na każ- w każdej chwili. Bóg mnie ratuje, ja to coraz częściej odczuwam. No, <laughs> miło niesłychanie. Dziękuję Tobie, Boże Wszechmogący, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Takie lustrzane odbicie. Miłego dnia wszystkim życzę.